Tymczasem w bazie superbohaterów. Okej. No to jak? Czyli ty tutaj przyszłeś, Kol? No i co? No i odpoczywałem, no i musiałem się uspokoić, bo zachowywałem się jak gorl. Czemu? Czemu jak się zachowałeś jak małpa? Nie wiem, ale po prostu się zachowywałem, o. No i opowiedz nam, o co tak w ogóle chodzi z Kazumkidami. A znaczy na temat tego Blasta. No tego Kazum Blasta i Neon Blasta. Co zanim się zmienił na Kazum Blasta. No dobra. Uwaga. Zanim Mr. King z profesorem K stworzyli Neon Blasta, ale następnie to on zrobił, no, Neon Blast używał mocy, strzelał, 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 a następnie to stworzył. Oto i oni. Kazum Kidy. No. Ale następnie to stworzył złoczyńców. Ale później to popełnił błąd, że był inaczej, lecz poszedł, no i niestety dotknął się w Kazum i okazało się, że zamienił się w Kazum Blasta. I oto moja cała historia na temat Kazum Blasta oraz Neon Blasta. No to szkoda nam go. No szkoda, był takim fajnym kolegą dla mnie. No, no. No, no. No ja idę spać. Dobranoc. Jak tutaj się podoba? Fajnie, zarąbiście tu jest. Ale będzie trzeba tu wrócić, bo nasz szef będzie nam kazał tu wrócić. No, no. O co tak w ogóle chodzi? O, już przyszłeś, Potato. No siemka. Opowiadaj. No, cześć. Siemka. No i o czym gadaliście? Na temat Neon Blasta i Kazum Blasta, zanim to się spowodowało. No, no. A tak w ogóle to jak u ciebie? No, spoko. No. Mogłem jak mogłem. No dobra, to jak coś, no to... Ej, ja tu siedzę. Ej, ja tutaj. Dziękuję.
No, ja ci to wszystko dorobiłam.
No to naprawdę. No. Czyli jak ci się tu podoba? No normalnie tu. Ja to już od kilku lat tu mieszkam, tylko że teraz mam moc.
Gazon Kida. No. Nowy Powerbot, który najlepiej się nadaje. Naprawdę. Rewelacja. No dobra, ja idę coś, to ja idę na dyżur. Okej. Pa, pa. Ty. A tu myślisz, że tu by trzeba dorobić? Nie, tu nawet nie. Tutaj wczoraj wyczyściłem plamę. A, tylko weź ty tego nie brudź swoim silnikiem. Dobrze. Narka. Czyli jak? Ale z czym? Z pracą. Dolly Kid dała nam wolne, więc mamy chwilę czasu. No to czadersko. No i co? No i co tam? Resztki naprawu oraz stare części musimy tutaj dać do śmieci. Na śmieci tutaj specjalnie damy i to automatycznie zniknie. No. Czyli co teraz? No to co? Mr. King zobaczy, co tu się stanie i koniec. On dostanie. On zaraz dostanie i koniec. No. Mega dobrze śpiewasz. Dziękuję. Ja to wszystko dałem na like w górę. Ja też. A ten chrapie, a ten zaczyna chrapać. No. No dobra. I takie to życie. Narka, narka. Siemka. O, cześć. Dobra, to ty tylko możesz usiąść. Tylko ja tu mogę. No co tam? No w porządku. O czym gadaliście? Na temat Neon Power, Neon Blasta i Kazum Blasta. O. I jak, Lloyd? Lepiej tutaj? Tak, tu jest przepięknie. No to elegancko. A ten dalej. Ty, ten chrapie, ja idę do was tu. No to czekaj, masz zatyczki do uszów. Ja nie potrzebuję żadnych zatyczek do uszów, ja mam normalne. Nic mi nie jest z uszami. A tak w ogóle to jak z Golenem? O, jaki powiem, że on teraz poszedł spać. No jak? On to wszystko nagrał na żywo? Tak, nagrał. O, to super. A także 25 minut na podróży z Super Slice oraz z Kid Kazumem znaleźli pojazdy. No dobra. Ty, tutaj jakieś pojazdy są, ale tutaj nic dla mnie. Ale ja jestem kompletnie za duży. A spróbuj na tu usiąść.
Och. No jakoś mogę siadać. Czekaj, może go skonfiguruję tutaj. No już. O to fajnie, to ja idę na tą furę siadać. A tak w ogóle to silniki działają? A silniki tak w ogóle działają? Super Slice? No działają, tutaj działają, bo tutaj są kompletnie nowe przecież. To nie jest nawet mechanik, to jest jakieś miejsce, które ma lepsze. Dobra! Jupi! No dobra. Ile mamy kilometrów? 2000! Dobra, to musimy 4 granice przekroczyć. To zajmie około 3 dni lub 4. Tak. Okej. Mam wszystko pod kontrolą. Mam wszystko pod kontrolą. Dobra. Czyli oni se tak po prostu gadają se. No. Oni se gadają. Mam wszystko pod kontrolą, co Mr. King każe. Ha. I tak zaraz będzie noc, to ja to wszystko ogarnę. Zaraz za 4 godziny będzie dopiero ciemno, no to. I tak ja to w sekundę ogarnę. Ha, ha. Cicho bądź! Teraz nas usłyszą. Tu nikogo nie ma. A skąd ty wiesz, Krystian? Bo ja to widziałem na internecie. Nie może, a internet nie może być, może nie być prawdą. Dobra, cicho. Widać, on leży. Dobrze, róża. Cicho bądź. O, wy kim jesteście? Stać! Stać! Nie ruszać się i proszę tu stać w tej chwili. Garmadon, ale uspokój się. Uspokój się. Jak mam się uspokoić? Co? O! Tak, to ja, Mr. King, ale poznajcie moją moc. Ha! No, usunąłem ci to. Jak ty to zrobiłeś? Czy ty za masz miecz? Tak. O! Nie masz prawa tego robić. Ale jak ty silny, jak ty wytrenowałeś, jak? Dużo ćwiczyłem, dużo ćwiczyłem, więc najlepiej to by było tak, że lepiej się poddaj. Ta, poddaj się, weź. A. Teraz. Au! Co tu się dzieje? A! Uff, cofnąłem to. Mam z powrotem miecz. Czy ty serio masz elektroniczny miecz? No dobra, to poznaj mój kalkulator. To jest mój kalkulator, ale macz. No ty masz serio mocny moc. Oa!
O, przywróciłeś się! Teraz, dobra. Powiedz mi, co mu to zrobiłeś? I gdzie są nasi koledzy? Gdzie są moi zawodnicy? Jacy zawodnicy, jak Sensei Wu ma zawodniców? Jezu, ogarnij się, duchu, ogarnij się. Ty cicho bądź. We dwóch. No, ja wam powiem, że szukam kalkulatora, lecz Kazum zgubiłem, więc posłuchajcie mnie. Poszukajcie mi go. O nie, ja ci tego, chłopie, nie zrobię nawet, ja ci nawet tego nie zrobię. Ja też mam taką samą jak on. A! O! A zresztą to ja mam swój kalkulator. Ej, oddaj! Najlepiej to ja jest mój kalkulator własny. Mam taki pistolet. Poddaj się! O! O, moja ręka! Co? No i zgubiłeś, brawo, masz mi go w tej chwili poszukać. To o co chodzi? Obetował go! Jak wszedł na ciało Mr. Kinga? Jak to możliwe? No, no. Och, Jezu, jak ty mnie zmontowałeś? Jak mogłeś to zrobić? O! O nie! Garmodu! O nie! A! O! Wracaj tu i przestań krzyczeć! Ty kiedy on polazł? Jak on nawet nie wlatuje, tylko pierwszy raz to zrobił. Może on prawdy nie chce pokazać. No i co? A! No ja wam pokażę. Chodź tu! Tak? Atakuj! To co, on jest klaunem? Atakuj! Wracaj tu! O! To ma drzwi specjalne! Weź ty to rozwal! Te moce są bezużyteczne. O, szlag. No nawet nie działa! No i uciekł! <laughs> No nie! Zniknął! Wstawaj, Garmadon! O, kim ty jesteś? Ja? Monarkejas! Monarkejas! Monarkejas jestem. <gasps> O, jaki pokażę! No, walnąłem cię.
O, oła, mój mózg, moja głowa.
Szybko, pomóżcie mu! Szybko, szybko, szybko! Adam, chodź tu! Jay! Dobra. Dobra, czekaj. Coś ty zrobił! Wow! Do widzenia! Dzień dobry. Jak ty to tak latam w 2 sekundy, 2 sekundy nawet latam. Jak to jest możliwe? A! O! A. Krystian zemdlał. Dobra, szybko, masz jakieś leki? Mam tutaj tylko te dwie. No to daj mu, trudno. <laughs> No wróć tu, proszę, wróć tu! No serio, ty se żartujesz sobie chyba. No wróć! Nie złapiesz mnie! Narka! Dobra! Zwijam stąd! No wstyd! No nie, nie, nie. Muszę go jakoś dogonić. <gasps> Mam pomysł! Ty, coś tu jest! No bardzo ciekawy, dobra. Jupi! O, już pierwszy sygnał tu daje. Co? Że jakieś katastrofy teraz dzieją się tam. No to szybko! Okej. Enigma, Warrior, Oculus Max, Iron Chops, jedźcie tam, bo jakieś dramaty są. Dobra, chodź. No dobra, idę. Chodź, jak chcesz, jasne. Ja tak samo, ty zostajesz, bo tylko ja mogę iść. No dobra, pa. Pa. Na miejscu. Tu to tak krzyczy. O nie, nie. O szlag. Nie do wiary. Pomóż nam! Pomóż! Pomóż! No dobra. Co się dzieje? Czym wam pomóc? No dobra. Dzwońcie po kogoś. Mam tylko taki telefon. Tak. No taki zepsuty jest. No zepsuty szlag. No nic, szybko. Wstawaj. O, tylko ręka mnie mam zakrwawioną fioletem. Tak. Jo to ja. Tak. To ja jestem taki gościem. Tak. Szybko, bo taki zielony gość ma problem.
Jezu, już lepiej się czuję trochę. Ale mam straszne zakwasy w brzuchu. No to czekaj, to musimy cię jakoś tam przetransportować. Ty, mam taką ciekawostkę. Ciekawostkę mam taką. Jaką? Jaką? Mam taki pomysł. Bohaterowie, możecie dostarczyć nam pojazdy? Jakoś dojedziemy. Jasne, dostarczamy automatycznie. Teleport właśnie tam będzie używany. Już dostarczone! Dostarczone automatycznie! Wow! I oto i on. Siadajcie!